Jak zacząć, czyli 15 rad, które chciałbym usłyszeć, kiedy zaczynałem prowadzić. A przynajmniej tak mi się wydaje teraz, bo nie będę oszukiwał, że pamiętam, co myślałem wtedy. Ale wydaje mi się, że teraz prowadziłbym inaczej i byłbym trochę dalej w rozwoju MG, gdybym dostał te rady na samym początku. W sensie uniknąłbym paru ślepych uliczek i kilku frustracji, więc mam nadzieję, że komuś się przydadzą. Zacznę od czegoś, co nie jest punktem pierwszym, ale czymś, co moim zdaniem, zwłaszcza jak się zaczyna, warto mieć w głowie. Nie miej poczucia, że wszystko musi być super i jak gdzieś się potkniesz, to jest już źle. Wybaczcie, ale posłużę się metaforą coachów motywacyjnych, akurat ta jest dobra. Uczymy się chodzić, więc nic dziwnego w tym, że będziemy się przewracać. To, co jest ważne, to żeby z błędów wyciągać wnioski, ale jeszcze ważniejsze, żeby mimo tych błędów cały czas dobrze się bawić. A teraz zaczynam z radami. Pierwsza ich taka podgrupa będzie związana z rzeczami techniczno-warsztatowymi. Po pierwsze, przygotuj się. Im lepiej będziesz znać świat, w którym prowadzisz, im lepiej będziesz znać zasady gry, w którą grasz, tym lepiej będziesz się czuć prowadząc tę grę. Tym na większym luzie będziesz i tym więcej będziesz mieć tej wolnej przestrzeni w mózgu, żeby wymyślać rzeczy, które są potrzebne tu i teraz. Oczywiście to nie jest konieczne, żeby prowadzić. Możliwe, że świetnie improwizujesz w locie, od razu z bani, że masz super pomysły. Niestety jest też duża szansa i mam wrażenie, że przekonałem się życiowo, że tak jest częściej, że tak ci się tylko wydaje. A poza tym dobra improwizacja zawsze opiera się na przygotowaniu. To możecie zobaczyć w filmie o improwizacji, gdzie rozwijam ten temat. I co jest ważne, nie mówię, że musisz znać wszystko na pamięć, ale im lepiej i pewniej będziesz się poruszać w wybranym systemie, tym łatwiej będzie ci reagować, kiedy gracze zrobią coś, czym cię zaskoczą, a na pewno to zrobią. Dodatkowo, jeśli właśnie pokazujesz komuś RPG, to im mniej przestojów, im mniej technicznych wątpliwości co do zasad, tym mniejsza szansa, że ten ktoś się znudzi, bo nie będzie wiedział, po co siedzi, nie będzie grał, nie będzie nic się działo. Jeżeli wszystko będzie szło płynnie, większa jest szansa, że załapie bakcyla tak samo jak ty. Drugi punkt. Popatrz sobie, jak prowadzą inni. Jak masz możliwość, zagraj u kogoś, kto już zna RPG. Jeżeli nie masz takiej możliwości, obejrzyj sobie kilka filmów na YouTubie. Ale nie po to, żeby naśladować czyjś styl, opisy czy budowanie klimatu. Na to przyjdzie czas później. Po to, żeby móc zobaczyć na żywo, jak wygląda to, o czym piszą zasady, jak to się robi, jak to może wyglądać, jak to jest, kiedy mistrz gry rozmawia z graczem, kiedy ktoś rzuca kostkami, jak się deklaruje akcje, wyniki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeżeli będziesz to robić, to żeby przy okazji spojrzeć, co ci się podoba, co się nie podoba i co warto powtórzyć, a co zrobisz zupełnie inaczej. Punkt trzeci. Przeczytaj albo i poprowadź gotowe przygody. Zobaczyć, jakie można mieć podejście do przygotowywania takiej historii interaktywnej, jaką jest sesja RPG. Oczywiście, gdy będziesz przygotowywać własną przygodę, nie musisz jej przygotować tak dokładnie, jak przygotowywane są Podręczniki z przygodami. Część rzeczy będziesz mieć w głowie, część rzeczy zostawisz sobie na notatkach, będziesz wiedzieć, co ci jest potrzebne, zapisane, a co nie. Ale warto zobaczyć, jak się coś takiego konstruuje. Punkt czwarty. Przed sesją wynotuj sobie najważniejsze rzeczy. Kluczowe hasła w opisie, informacje do zdobycia, imiona, nazwy, motywacje, reakcje i odzywki charakterystyczne dla konkretnych bohaterów niezależnych. To, czego wiesz, że nie zapamiętasz. Należy też często dodać do tego mechanikę własną, dopisaną do postaci lub chociaż numer strony, na której znajduje się reguła, która Cię będzie interesowała w momencie, kiedy dany bohater niezależny skorzysta z jakiejś umiejętności. Z bohaterami niezależnymi też jest dobrze być przygotowanym na to, co się stanie, jeżeli gracze ich zaatakują, co się stanie, jeżeli będą próbowali ich przekupić albo przekonać, bo to są często rzeczy, które gracze robią. Oczywiście za pośrednictwem swoich bohaterów, swoich postaci. Nawet jeśli ta postać z założenia nie ma być kimś, kto ma walczyć z bohaterami, tylko im pomagać, może się zdarzyć, że gdzieś pojawi się błąd w komunikacji albo ktoś tak odegra swoją postać, że do tej walki dojdzie. Warto być na to przygotowanym. Warto też sobie wynotować, jakie specjalne i mające duży wpływ na rozgrywkę umiejętności mają bohaterowie graczy, żeby nie być zaskoczonym, kiedy oni z nich skorzystają. I oczywiście nie bój się zmieniać tego, co masz napisane, jeżeli dojdziesz do wniosku, że tak akurat pasuje bardziej do przygody. Ale staraj się, robiąc to, nie oszukiwać graczy. Czyli na przykład nie dawaj zbirowi, który wcześniej nie miał kamizelki kuloodpornej, nie dawaj jej mu tylko dlatego, że gracze w międzyczasie wymyślili, jak zdobyć broń palną. Tak samo nie wycofuj się z czegoś, co gracze mogli już wydedukować, bo to jest po prostu niesprawiedliwe, plus nie będzie dawało graczom poczucia, że to, co wymyślą, ma jakiekolwiek znaczenie. A to poczucie jest ważne. Numer 5. Korzystaj z ekranu mistrza gry. Ale nie jako z zasłonki przed graczami. To, czy rzuty są jawne, czy ukryte, ustalisz sobie z graczami na sesji zero, albo będzie zależało od systemu, w który gracie. Natomiast na ekranie mistrza gry najczęściej wypunktowane są wszystkie najważniejsze zasady systemu i warto je po prostu mieć pod ręką, zwłaszcza jeżeli prowadzisz pierwszy raz. Oczywiście jest to nie tylko ściąga dla ciebie, w ogóle taką ściągę możesz sobie przygotować, jeżeli nie chcesz kupować ekranu mistrza gry. A taka ściąga jest nie tylko dla ciebie, tylko dla wszystkich, którzy grają, żeby w sytuacji, kiedy nie wiadomo jak coś rozstrzygnąć, można było spojrzeć w więcej miejsc niż jeden podręcznik, który najczęściej grupa ma ze sobą. Druga podgrupa tych zasad to jest coś, co nazywam zasadami społecznymi. Coś, co moim zdaniem warto mieć w głowie i dzięki temu wiele rzeczy jest łatwiejszych, wiele rzeczy się nie bierze do siebie, nie traktuje się ich ambicjonalnie. Ja wiem, że przynajmniej ja tak miałbym i miałbym dużo łatwiej na samym początku z takim podejściem stresogennym do sesji. Czyli zasada numer 6. Nie jesteś sam, sama. Gracze też są ważni. Na początku łatwo o tym zapomnieć i przyjąć na siebie całą odpowiedzialność za powodzenie sesji. A wtedy, kiedy bardzo chcemy, żeby wszystko poszło dobrze, możemy popełnić kilka błędów. Pierwszy błąd jest taki, że wymyślając przygodę, możemy sobie założyć, jak sesja się potoczy. Możemy sobie wyobrazić reakcję na jakiegoś wprowadzonego przez nas bohatera niezależnego, czyli kogoś, kogo spotkają postacie graczy.
Albo możemy sobie wymyślić jedno rozwiązanie na jakiś problem, który przed graczami postawimy i uznać, że to będzie jedyne i najlepsze rozwiązanie tego problemu. A gracze nie są tobą. Myślą inaczej jako osoby, myślą razem, bo podejmują decyzje jako grupa, a dodatkowo jeszcze odgrywają postacie. Szansa na to, że wpadną na ten sam pomysł lub będą mieli taką samą reakcję, jaką sobie założysz, jest niewielka. A przynajmniej na początku, kiedy jeszcze nie umiesz operować narzędziami tak, aby mieć pewność, że reakcja będzie taka, jaką chcesz, jest duża szansa, że ta reakcja będzie inna. A w momencie, kiedy już dojdzie do takiego momentu, kiedy gracze wymyślą coś innego, to mogą się zdarzyć dwie rzeczy i żadna z nich nie będzie dobra. Albo postanowisz zgodzić się na to, co wymyślą gracze, ale będziesz dalej prowadzić z takim poczuciem, że ta sesja nie jest już dobra i to nie jest to, co chcesz prowadzić, albo zmusisz ich do tego, żeby było jednak tak, jak ty chcesz. Żadno z tych rozwiązań nie jest satysfakcjonujące dla wszystkich i nie zapewnia dobrej sesji. Drugim błędem, który możemy popełnić, kiedy bierzemy odpowiedzialność na to, jak potoczy się sesja tylko i wyłącznie na siebie i chcemy, żeby wszystko wyszło super i tak naprawdę zaczynamy patrzeć na graczy jak na kogoś, kto nam może przeszkadzać, jest to, że nie bierzemy pod uwagę ich postaci. Ba! Możemy nawet nie brać pod uwagę graczy i możemy grać historie, których oni nie chcą grać, albo system, który oni nie chcą grać, albo tworzyć przygody, które w żaden sposób nie będą dopasowane do tego, kim oni chcą te przygody zagrać. Grałem kiedyś sesję dworskim bardem. Jednostrzała, czyli jedną sesję, która cała opowiadała o tej jednej rzeczy. I ta opowieść była o przedzieraniu się przez las zimą, kiedy atakują nas potwory, którego żadnego nie byłem w stanie za pomocą posiadanej przeze mnie broni i umiejętności skrzywdzić. Byłem u boku barbarzyńcy. On bawił się świetnie, zabijając te potwory na potęgę. Ja mogłem co najwyżej raz na jakiś czas uciec na drzewo. I bawiłem się gorzej. Więc tutaj mistrz gry pozwalał mi robić to, co chciałem, ale co z tego, że pozwalał mi robić to, co chciałem, skoro tak naprawdę nic nie mogłem zrobić. A trzecim błędem jest właśnie to poczucie, że musimy wszystko wziąć na swoje barki, musimy być wszechwiedzący i na wszystko przygotowani i nie bierzemy w ogóle pod uwagę tego, że część odpowiedzialności za sesję spada również na graczy. Że kiedy oni zrobią coś nieprzewidzianego, możemy albo ich zapytać o zdanie na temat tego, jak dalej powinna się potoczyć historia, albo poprosić ich o przerwę, ponieważ chcemy w jakiś sposób przygotować się do tego, co powiedzieli, przemyśleć sytuację, przemyśleć motywację jakiegoś bohatera niezależnego, albo sprawdzić w zasadach, jak na to można odpowiedzieć. I dodatkowo nie zakładaj, że gracze robią coś przeciwko tobie, a jeżeli nawet robią coś przeciwko tobie, to znaczy przeciwko światu, przeciwko bohaterom niezależnym, których wymyśliłeś, nie zakładaj, że robią to złośliwie. Czasem mają po prostu na coś inny pomysł. Tak bywa. A czasem po prostu robią cokolwiek, żeby mieć wpływ na świat, bo na przykład nie czują, że go mają i chcą go w jakiś sposób odzyskać. A zaraz powiem, co zrobić w takim momencie, kiedy coś takiego się dzieje. Czyli siódmy punkt i nie mogę tego powiedzieć dobitniej. Rozmawiajcie ze sobą. Rozmawiajcie o tym, po co gracie. Rozmawiajcie o tym, dlaczego wzięliście konkretne postacie. Rozmawiajcie o tym, jakie chcecie grać przygody. A jeśli okaże się, że chcecie grać inne przygody, to rozmawiajcie o tym, czy da się dogadać. Czy jeżeli jeden chce balu, a drugi chce walki, to czy lepszym rozwiązaniem będzie walka na balu, czy może jedna sesja z balem, a druga z walką? A jeżeli ktoś nie wytrzyma na sesji z balem, To czy może być taka sytuacja, że po prostu na tą sesję nie przyjdzie, żeby ktoś inny mógł sobie tą sesję z balem zagrać? Rozmawiajcie po sesji o tym, co było fajne i dlaczego, co nie było fajne i dlaczego. Mamy odpowiedni odcinek o feedbacku, to takiej informacji zwrotnej, którą można dać po sesji. Link do tego będzie w opisie tego odcinka. Zajrzyjcie dokładnie, jak to można robić zgodnie z zasadami ludzi, którzy już dużo nad tym myśleli. Ale w ogóle warto o tym rozmawiać również, co i dlaczego było fajne, co i dlaczego było niefajne, żeby następna sesja miała szansę być lepsza. Rozmawiajcie też w trakcie sesji, jeżeli coś wam nie pasuje. Przez wiele lat i jako gracz, i jako MG miałem takie podejście, że należy zacisnąć zęby, poczekać do końca sesji, żeby nic nie psuć, a potem najczęściej po sesji jest mało czasu, wszyscy chcą iść do domu. Rozmawia się, jeżeli chodzi o feedback, tylko z wybranymi osobami i najczęściej z tymi, które zrobiły coś nie tak, się nie rozmawia, bo nie ma się ochoty z nimi rozmawiać i w ten sposób rosną kwasy w towarzystwie. Wiem, bo paru znajomych w ten sposób straciłem. Dlatego przynajmniej na początku może być jednym z zadań mistrza gry, potem może również się przyzwyczają do tego gracze, ale tworzenie takiej atmosfery, żeby nikt nie bał się powiedzieć, że jego zdaniem jakieś rozwiązanie jakiegoś rzutu poszło niesprawiedliwie dla jego postaci, albo że ktoś rozegrał coś w sposób, który zabiera mu motywację do grania, albo coś takiego. Żeby była szansa na to, żeby przerwać grę i powiedzieć nie, to mi się nie podobało. Numer 8, dla odmiany, wy też jesteście ważni, mistrzyni gry i mistrzu gry. Nie idź w drugą stronę, nie idź tak, że jedyne co cię interesuje to zaspokajanie tego, żeby twoi gracze byli szczęśliwi, bo dopóki przynajmniej nie jest to twoja praca, to prowadzenie ma być również przyjemnością. Czyli nie wciskaj graczom swoich pomysłów na siłę, ale też prowadź to, co cię jara. Na pewno znajdziecie wspólnie coś, co i twoi gracze będą chcieli zagrać i ty będziesz chcieć prowadzić. A już jeśli się tak umówiliście, to nie bój się od graczy wymagać zaangażowania. Nie pozwalaj, aby było tak, że wszystko leży na twoich barkach, całe przygotowanie. Ty się przygotowujesz, możesz od graczy wymagać tego, żeby również do sesji się przygotowali. Nie jest okej sytuacja, w której jeden gracz nie jest w stanie odpowiedzieć na pytania jakiegoś małego kwestionariusza albo nie chce wymyślić członków swojej rodziny, ale potem na sesji ma pretensje, bo nie bawi się tak dobrze jak inni, bo też chciałby wątki osobiste. Jeżeli nie włożył wysiłku w to, żeby dać ci szansę zrobić te wątki osobiste, to to nie jest tak, że masz obowiązek stanąć na głowie i powymyślać wszystko dla niego bardziej, bo on się nie przyłożył. Jest to poza tym, że włożenie dodatkowego wysiłku w kogoś, kto nie chce się czymś odwdzięczyć, to również niesprawiedliwe wobec innych graczy. Oczywiście, jeśli nie stoi to w sprzeczności do tego, co umówiliście na sesji 0. I w związku z tym punkt 9. Rób sesję 0. Tak jak powiedziałem, w sieci, w naszych filmach znajdziesz mnóstwo informacji na temat tego, jak prowadzić sesję 0, co się powinno w niej zawierać. Wybierz to, co ci pasuje, ale poprowadź ją, bo to naprawdę bardzo dużo ułatwia. Mówię to jako osoba, która przez długi czas miała takie podejście. Właściwie po co ta sesja 0? Przecież wszyscy wiemy, w co chcemy grać.
A potem się przekonałem, że bardzo się oszukiwałem i tak naprawdę bardzo by to ułatwiło wiele rzeczy. No i na koniec grupa porad na temat tego, jak być lepszym MG. I to dziwne, że trzeba coś takiego mówić, ale im więcej czytam komentarzy w sieci, tym bardziej jestem przekonany, że trzeba coś takiego mówić. To znaczy, tak jak nie ma nic złego w prowadzeniu na jakimkolwiek poziomie, póki wszyscy w drużynie bawią się na tym poziomie równie dobrze, to nie ma również nic złego w tym, żeby chcieć być lepszym MG i się rozwijać. Wielokrotnie trafiam na bardzo mądrą odpowiedź na pytanie, jak być lepszym mistrzem gry. Wystarczy prowadzić albo po prostu prowadź. Tak jakby dobrą odpowiedzią na pytanie jest, jak być dobrym piłkarzem, było po prostu kop piłkę. Albo jak być dobrym malarzem, po prostu maluj. Jak we wszystkim, tak i w RPG można być coraz lepszym i można się rozwijać. I dobrze jest korzystać z wiedzy, którą mają inni i brać z niej te rzeczy, które nam pasują, właśnie po to, żeby nie wyważać już otwartych drzwi i nie wymyślać koła na nowo. A więc w tym dziale jak się rozwijać, podpunkt pierwszy, a w całości numer 10. I tu powtórzę coś, co mówiłem już wcześniej, czyli zbieraj feedback. Jest to jedno z podstawowych narzędzi rozwoju, jest to cały duży temat, więc w tym miejscu go skończę. Tak jak powiedziałem, spójrzcie sobie na film na ten temat. Drugie, coś co powinno być moim zdaniem jasne dla wszystkich MG, ale powiem to, pochłaniaj fabuły. Czytaj książki, oglądaj filmy, seriale, czytaj komiksy, graj w gry komputerowe. Ucz się możliwych rozwiązań fabularnych. Poznawaj fajne ciągi przyczynowo-skutkowe, poznawaj ciekawych bohaterów. Patrz, jak inni ich budują, jak ich pokazują, jak pokazują ich motywację. Słuchaj dialogów, patrz, jak inni ludzie mówią, jak mogą mówić, jak zostali przedstawieni, kiedy mówią przez kogoś innego, kto wymyślił dany dialog w książce albo pokazał go w filmie. Ucz się panować słowem, tak jak autorzy i tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy można wyciągać z tego mnóstwo. Punkt trzeci. Sorry, jeśli dla niektórych zabrzmi jako boomer, ale ucz się. Ponieważ większość rzeczy, których uczy nas szkoła, to rzeczy, które nam mówią, jak wygląda świat. A jeżeli wiemy, jak wygląda świat i potrafimy go przedstawić tak, jak on naprawdę wygląda, to nasze opisy, nasze sesje robią się bardziej wiarygodne. Uwierzcie mi, że brak znajomości fizyki czy technologii to rzeczy, które bardzo uwierają, kiedy się prowadzi SF, a czasem nawet kiedy się prowadzi sesję w naszej rzeczywistości. A znajomość geografii, historii czy biologii pozwala nam na tworzenie wciąż ciekawych, ale jednak wiarygodnych światów w fantasy. Oczywiście można stosować trik, że prowadzimy tylko to, na czym się znamy, ale wtedy, jeżeli nasza wiedza jest ograniczona, to ogranicza to nam pole do popisu jako mistrz gry, a dodatkowo zawsze gracze mogą zrobić coś, co będzie wymagało dodatkowej znajomości czegoś, czego akurat nie wiemy i wyjdzie dziwnie. Jak na przykład na pierwszej sesji smoków, kiedy okazało się, że kaczki latają szybciej niż smoki, bo tak wyszło z moich wyliczeń na temat tego, jak szybko lata smok. A powiem szczerze, to chyba dosyć głupi opis, kiedy gracz leci na swoim smoku, dumny z tego, że jest wielkim wojownikiem i mówię, i mijacie właśnie klucz kaczek. A swoją drogą, wiecie dlaczego zawsze Klucz kaczek ma jedno ramię krótsze, a drugie dłuższe? Bo w tym krótszym jest mniej kaczek. Numer 4 albo 13, jeśli dobrze liczę. Jeśli masz możliwość i ochotę, testuj nowe rzeczy. Nowe konwencje, nowe systemy, nowe drużyny. Też graj, jeśli możesz. Też im więcej, tym lepiej, bo tak samo jak gracz, który na chwilę zostanie mistrzem gry, jest w stanie lepiej zrozumieć, w jakiej mistrz gry jest roli i w jaki sposób mu pomagać lub nie przeszkadzać, lub budować razem z nim historię, czego się generalnie mistrz gry po graczach spodziewa. Tak samo mistrz gry, który wejdzie w buty gracza, wie znacznie lepiej, jak przedstawiać rzeczy, jak je się odbiera, kiedy się jest graczem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego moim zdaniem, żeby być jak najlepszym mistrzem gry, trzeba również wiedzieć, jak to jest być graczem i jak to jest grać u dobrego mistrza gry. No i numer 14, z czego wychodzi, że oszukałem i wcale nie będzie 15 porad, tylko 14. Numer 14, oglądaj RPGowego Jaka. Nawet jeśli to, jak gramy, czy prowadzimy, czy opowiadamy o RPG-ach, okaże się nie być twoim stylem, jestem przekonany, że znajdziesz parę patentów wartych zastosowania. Stąd, jak mi podpowiedziała Iris, numer 15, subskrybuj nas, zaznacz ten dzwoneczek, który mówi o tym, że chcesz dostać powiadomienia, kiedy pojawi się nowy film na naszym kanale i odwiedzaj nasz fanpage Lans Macabre na Facebooku po nowe materiały. Jest u nas masa tego, o czym mówiłem. Sesje, porady, przygody. A jeśli jeszcze dodatkowo chcesz poznać fajnych ludzi i mieć z kim zagrać właśnie na przykład inne sesje niż ze swoją ekipą, to zapraszamy na naszego Patronite'a. Wesprzyj nas, dołącz do naszej ekipy. Są tam naprawdę bardzo fajni ludzie. Dzięki za poświęcony czas. Jeśli macie jakieś porady, które wiecie, że wy chcielibyście dostać, kiedy byliście początkującymi mistrzami gry, albo macie jakieś pytania jako początkujący mistrzowie gry, napiszcie je w komentarzach pod tym filmem. Może uda nam się razem stworzyć takie, powiedzmy, vademecum dla początkującego mistrza gry z radami i z odpowiedziami na ważne pytania. Tego bym chciał. A zapraszam Was również na następny film, który pojawi się na naszym kanale w najbliższej przyszłości. Dzięki wielkie. Warto też sobie wynotować, jakie specjalne i mające duży wpływ na rozgrywkę umiejętności mają bohaterowie graczy, żeby nie być zaskoczonym, kiedy oni z nich skorzystają.
Mhm.
Mógłbyś tak kiedyś zrobić, Skała?